Witam teraz z gry Car Simulator 2. Jak coś się do gry, do muzyki i z strony wita najgorszy kierowca na tym YouTubie. O, <laughs> achievement get. Walk 1 km. Nawet nie ruszyłem. A już dostałem achievementa. Jestem świetny. Otwórzmy samochód. Do auta. Za dużo przycisków. Coś mi się tak wydaje, że będzie. Zamknijmy. Mamy klakson. Kurde. Mamy jeszcze radio. Czyli, dobra, ruszamy. Mamy światła. Czy w ogóle widać tu światła? Mamy klakson. O, światła działają. Okej. Mamy mapę. Kolejny achievement. Okej, spoko. Mapa w miarę duża. Mamy tam zajechać, tak? Do garażu. Dobra. Lećmy! Czekaj, czekaj. Uuu, o nie! Ledwo wyjechałem, a już kogoś walnąłem. Na szczęście nikt tego nie widział. Mamy pojechać na benzynę. Czekaj. W kierunkowskaz. Ale to będzie uporczywe. Ja walę. Czekaj, rusz. I co tam samo? Open the door. O, fuck. Okej, wyjdźmy. Możemy otworzyć. Świetne. Na pewno to będzie mądre. Weźmy, zamknijmy jednak to okno. Nawet widać tą animację. Piękne. Dobra, czyli jednak z tamtej. Otwórzmy to. Dobra, to jest gdzie... Dobra, to będzie cięższe <laughs> niż mi się... Czekaj, nawet nie włożyłem. O, już włożyłem, ale jestem szybki. Okej, kolejny achievement get. O kurde. No dobra, a weźmy, zobaczmy, co mamy w bagażniku. Player. Ja mam nazwę kanału. Ta. Weźmy, wejdźmy. To będzie ciekawe. Okej. Weźmy. Mamy otwartą szybę czy zamkniętą? Mamy teraz otwartą. Okej, mamy ręczny. Czekaj, czy to mi właśnie wyświetlało, że kiedy mam otwartą szybę, to... No proszę.
Ciekawe. Dobra, weźmy teraz tak. Ta zabawa szybą, to jest piękne. Weźmy, zmieńmy kamerę. Mogę pływać tym autem. Test. Czy auto umie pływać? W realu nie pływa, a w grze? Też nie pływa. Dobra. Jakby spoko. Sprawdziłem. Dowiedziałem się. Omiń tutorial. Wypinkalem z tym tutorialem. Dobra. Czy lusterka są świetne? W ogóle nawet nie wiem, o co w nich chodzi, ale wow. Czyli mogę przejechać człowieka? Jedziemy na człowieka! O kurde, mogę przejechać człowieka. Przepraszam, <laughs> ale to był tylko mój test. Ej, czekaj, a on jeszcze żyje? Czemu to mi nie nalicza kilometrów? Weźmy lepiej wyjdźmy. Stary, żyjesz albo stara? Stara jednak. Ktoś może zadzwonić po karetkę. A, nieważne, już zniknęło. Nie mam kompletnego pojęcia, co tutaj jest w ogóle, ale to jest dobre. To jest świetny silnik. Nie wiem, czy tak na pewno powinien wyglądać tak silnik w tym aucie, ale okej. Jakby już widziałem na żywo silnik. I tak teksturowo nie powinien raczej wyglądać. W sumie, czy ja powinienem mieć zapięte pasy? Dobra. Czyżbym? O, jednak to nalicza kilometry. Dobra, weźmy, zobaczmy, czy jest gdzieś granica mapy. O, fuck. Unikaj, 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 unikaj! Czemu tam było jezioro? Jakby... Czemu? Czemu tam było jezioro? Ja się pytam. Ja weźmy, jedźmy przy otwartych drzwiach. Weźmy zaraz wyskoczmy. Jedź auto. Płyń, jeżeli umiesz. O, nas się wyświetla. Ej, to auto jedzie. To auto jeszcze jechało. Nie umiesz pływać. Idiotyczny pomysł. To będzie świetne. Proszę w realu tego nie robić. To jakby was tak zobaczyła policja, to mandat gwarantowany.
Wszystko otwórzmy, niech wylewa się paliwo. Chociaż nie, paliwo zostawmy. Chociaż to wtedy nie będzie test. Jedziemy. Kurde, jadę z taką prędkością. O, góra! Robimy backflipa! New to snow. Człowieku, dopiero przeżyłem! Matko. O nie, to się nie zamknie. Ciekawe. W sumie, czy idzie to popsuć? O, jest szpital w tej grze. O. <gasps> Czy ja właśnie wszystko otworzyłem? Bo tu jest taki czerwony przycisk i czy to wszystko naprawia ten przycisk? Poważnie? Witam, witam. Mogłem kupić auto. Mojej takiej ogólna cena to jest no prawie że 10 tysięcy. <laughs> To jest tak naklejone chamsko, że nie mam nic ująć, nie mam nic dodać. Tu nawet nie ma silnika. A jak już jestem, to kurde, jest tak przyklejony, że ło. Nie mam nic ująć. Dosłownie. To tak samo. Dobra, weźmy, popatrzmy na silniki. To będzie świetne. Czekaj, bo to jest z przodu. Kupiłbym. O! Tym, co mogę jechać. Odyssey. Czemu tylko tu jest model 3D? Halo? Admin? Mamy tu błąd? Mamy tu silnik 3D? A powinien to być naklejone? Tak jak jest tu? Halo? O, czekaj. Jedziesz! Pędź. Pędź na mnie. Przejedź mnie. No i luj. Mogę skoczyć. No, wycofaj się, weź rozpęd. O kurde, jestem tak silny. No, odważ się. Nie ma szans. Co? Ej, what the fuck? Raz, dwa, trzy. Out. Wynoś się auto. Użyłem mojej boskiej mocy. Wypowiedziałem słowa Fus Ro Dah, już cię nie ma. Chcesz jeszcze? Wstawaj. Wstawaj do walki i zaraz cię pokonam. No, dawaj, dawaj. Uciekasz. Zaraz cię dogonię. Za pół godziny będziesz mój. Dobra, udaję cię. Weźmy się rozpędźmy. Może weźmy przez szybę. Nie. Jakiś budynek zdecydowanie będzie zbagowany. Czekaj.
Czy ten budynek pokazuje przeszłość? Jakby nie widzę odbicia. Jesteśmy wampirem? Czemu widzę tu... Czekaj, bo to jest autostrada. I widzę nad tym most. Okej. Zobaczmy inne budynki. To jest znowu, ale z innego widoku. Ej, to jest ciekawe. Jakby nie widzę odbicia, ale widzę most. O kurde. Ej, teraz gdy tak na to patrzę, no to mamy wielki most. Czyli z tamtego to musiało być przemyślane. Nawet w Warszawie czegoś takiego nie ma. A co dopiero w Krakowie. Kurde. Czekaj, a mogę wyrzucić własne auto? Nie, stoję na ręcznym. Tekstura jak z Minecrafta. Nice. Dobra. Bierzemy szósty bieg i odpalaj. Dawaj benzynę. Lecisz. Stoję. Łódka wygrała. Jakby to będzie ostatnia rzecz, którą wam pokażę w tym odcinku. Co jest? Okej. Spokojnie. Jak to są zdecydowanie tekstury Minecrafta. I co dalej? Jakby nie ma tu wejścia. To możemy chociaż na tą kolejkę. Najgorzej. Oj, chyba nie wiem, czy ja bym chciał na to. Zawiodłem się. Jakby... Gdyby to jeszcze działało. Znaczy, piękne krzaki, piękna trawa, super. Dzień dobry, chciałem zobaczyć auto. Trochę za duże jest jak dla mnie. Okej. To nawet nie ma silniku. Jakby to dosłownie nie ma silniku. No spoko. Okej, resztę bym wziął poza tym czarnym, bo nie ma silniku. Widzę, że jesteście eko. Gratuluję. Nie patrz na tak moje auto. No, wybacz, ale to maleństwo jest tylko moje. O, lotnisko! Mogę przelecieć się samolotem? Jakby...
Ja nie widzę żadnych przeszkód tak naprawdę, jakby przelot z samolotem, no to o, no, o, ja już myślałem, <laughs> że tu nic nie ma. O, piękna, duża brama. Idealnie. Dobra. Widzę. Widzę ten samolot. Pędzę. Czyżby było 150? I... No prawie, że było. W sumie. Ile mogę rozpędzić się na tym pasie? 190. O, ja walę, ale to... Dobra. Lecim taką prędkość, że... Uuu, nikt nas nie dogoni. Jedź! Pędź! Dajesz siódmy bieg. Pędź! Jedziesz! Dawaj! Achievement get! 10 km. No nie, to jest za krótkie! Ten pas jest za krótki. Jakby nie idzie tego zrobić. Ten pas jest za krótki. To auto jest może okej, ale ten pas jest za krótki. Nie idzie się tutaj rozpędzić. Nie idzie jak polecieć. W sumie mogę uderzyć w silnik, nic nie wybuchnie. Nic nie wybuchło, jest dobrze, jeszcze wszyscy żyjemy. No poza tym, że samolot się nie rusza i ma flaki zamiast opon. O, mam 13 tysięcy. Ciekawe, kiedy zrobiłem. Okej. Dobra, i tak nie zdążę z tym, więc ja bym żegnał i pa!